Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naukowo kropka p l. Dzisiaj nasze tradycyjne spotkanie z profesorem Ernestem Aleksym Bartnikiem, fizykiem kwantowym z Uniwersytetu Warszawskiego, z którym sobie rozmawiamy o takiej fizyce, która jest dookoła nas, a nie jakiejś bardzo, bardzo tej fizy-, o fizyce, którą widać bardziej niż ta niewidzialna, która, która jest, która jest fizyką teoretyczną i którą się pan profesor zajmuje na co dzień. Panie profesorze, umówiliśmy się, że będziemy dzisiaj rozmawiać o tranzystorach, więc ja nie wiem o tym dużo, aczkolwiek korzystam i kiedyś miałam przyjemność wyłącznie napisać tekst o panu Czochralskim i jakoś to jest, to jest cały mój bagaż, <laughs> więc chętnie się dowiem więcej. Zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu. Tak, proszę państwa, dzisiaj chcę opowiedzieć o najtańszym produkcie, jaki ludzkość wytworzyła. Otóż jeżeli wezmę mojego iPhone'a, przepraszam, mojego smartfona, który jest warty około tysiąca dolarów, to on zawiera dziesięć miliardów tranzystorów. Także za jeden cent, za jeden cent amerykański mogę, do, dostaję parę tysięcy tranzystorów. Także to jest, jeden tranzystor to jest najtańszy produkt, jaki zna ludzkość. Teraz, teraz trzeba powiedzieć, dlaczego tak się... Za, tak,
Dlaczego taki tani? No już, już, no bo teraz to jestem zaintrygowana. <laughs>
no, o, o to chodziło. Więc zacznijmy historię od czasów po, tuż powojennych. Jak Państwu już opowiadałem o lampach, które lubią zresztą. No lampy były duże i zawodne. No i szukano alternatyw. No wojsko zażyczyło sobie lepszych lamp zwanych nuwistorami, a w międzyczasie Bardeen, Brattain i Shockley zajmowali się substancjami, które się nazywa półprzewodnikami. Tak naprawdę one nie są półprzewodnikami, tylko one są do, doskonałymi izolatorami, tylko o tym chemicy nie wiedzieli. Otóż proszę Państwa, jak weźmiemy taki coś, co popularny nazywa półprzewodnikiem, na przykład krzem albo german, no to jeżeli weźmiemy próbkę chemiczną tych pierwiastków, no to one dosyć dobrze przewodzą ten prąd. Nie tak dobrze jak metale, ale, a, a, ale całkiem nieźle. I taki półprzewodnik łatwo rozpoznać, że to nie jest metal, tylko półprzewodnik. Cokolwiek zawiera półprzewodnik, to jeżeli podgrzejemy, to dla metalu opór, opór wzrasta, a w półprzewodnikach na odwrót. Yy, jak dotch- podwyższymy temperaturę takie, takiego urządzenia, tranzystora, diody, czegokolwiek, no to oporność spadnie. No jak weźmiemy właśnie taką diodę, czy cokolwiek w, w ręce i, i będziemy mierzyć prąd płynący przez to, to zobaczymy, że ten prąd będzie wzrastał. W ten sposób wiemy, że to jest półprzewodnik. Teraz yy, półprzewodniki, yy, te znane chemii, są dobrze przewodzą prąd, gdy zawierają niewielkie ilości zanieczyszczeń, zwane do, zwanych domieszkami. I tych domieszek może być strasznie mało, a jednak wy, wywołają, wywołują dosyć duży wzrost, wzrost przewodnictwa prądu. Więc taki dobry chemiczny odczynnik, taki C D A czy coś, no to to ma czystość jeden do tysiąca, prawda, jednego promila. Natomiast żeby uzyskać prawdziwy, e, e, prawdziwy german albo prawdziwy krzem w swoim stanie naturalnym, bez tych domieszek, to musimy mieć nieprawdopodobnie e, e, czystą, e, czystą próbkę. Tam jedna część, jedna miliardowa zanieczyszczeń to i tak już jest dużo. I, i na to były, potrzebne były specjalne procesy. Tu bardzo mi miło, że pani wspomniała o Czochralskim. To jest jeden, jeden z kroków właśnie w bardzo dobrym zczyszczeniu. No i jak mamy taki już bardzo, bardzo czyste, czysty półprzewodnik, no to, to on jest doskonałym izolatorem.
Czyli on jest wtedy izolatorem, jak jest czysty. Czyli te, te efekty przewodnictwa są związane z tymi domieszkami.
Domieszkowania.
Mhm.
Tak, tak właśnie. No i te domieszkowania są dwóch rodzajów. Jedne domieszkowania są takie, że dają dodatkowy elektron przewodnictwa i to jest przewodnik typu N, a inne zabierają, e, e, zabierają elektron, robi się dziurę i ta dziura zachowuje się jak dodatnio naładowany elektron. To się nazywa przewodnictwo typu P, od pozytyw, albo, albo dziurowe. No i takimi rzeczami zajmował się Bardeen, Brattain i Shockley i w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym zauważyli, że jeżeli mamy taką próbkę, pierwszy półprzewodnik to był german, na, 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 w tym przewodniczym germanie udaje się zrobić przyrząd wzmacniający, coś, co działa jak trioda, czyli coś, co wzmacnia, i nazwali to tranzystorem. No i to jest zwierzątko, które ma trzy nóżki, baza, emiter, kolektor. No jak się da mały prąd na bazę, to pomiędzy emiterem a kolektorem zaczyna płynąć dużo większy prąd.
Znaczy, przepraszam, mi, mi się to trochę z działaniem tych lamp, o których pan profesor opowiadał, kojarzy, bo tam też były trzy elektrody, prawda?
Pierwszy taki
Znaczy ta siateczka.
ja dokładnie tak, ale to zaraz do tego dojdziemy. Ten przyrząd działa zupełnie inaczej niestety. Działa czysto kwantowo, i będę próbował wytłumaczyć, dla, jak to działa, to zapraszam na moje wykłady, wtedy, wtedy to, to troszkę dokładnie o tym mówię. Natomiast tu chodziło o to, że zrobili z maleńkiego kryształku germanu, podtykając dwa ostrza, coś, co nagle zaczęło wzmacniać. Oni tak byli zdumieni tym i nie wierzyli, że podłączyli ten, ten swój pierwszy tranzystor do głośnika, żeby zobaczyć, że rzeczywiście dźwięk się robi bardziej głośny. No i pierwsze tranzystory były bardzo delikatne, bo, bo jak się weźmie kryształek i tam dwa druciki będą dotykały, no to to nie jest stabilne. Potem wypracowano, a to już było w czterdziestym siódmym roku, tu dwa lata po wojnie. No i to, dalej to rozwijano, potem zrobiono prawdziwe tranzystory, to znaczy takie, które już nie mają tych igiełek, tylko mają te, te, te tak zwane złączowe yy, i opanowano produkcję tych tranzystorów. I pierwszym, pierwszym tym, no, pierwszym pierwiastkiem, którego użyto, to, to był german. Polska przypadkowo właśnie na Śląsku miała, mia, miała jako produkt uboczny wytopu innych metali, miała dosyć dużo germanu i Polska była, tu możemy się pochwalić, jednym z pierwszych krajów na świecie, który rozpoczął produkcję tranzystorów. Teraz okazało się, że, te, że, że znacznie lepszym półprzewodnikiem jest krzem, odpowiednio czysty. No i z krzemu zaczęto robić tranzystory krzemowe. No i to był wielki, wielki, wielki przebój. To, w pięćdziesiątym
No bo to już tanie jak barszcz, no piachu jest pół świata.
No, no, to koszty, koszty oczyszczenia. Otóż dzisiaj się robi to w ten sposób, że żeby wyprodukować, żeby wyprodukować coś z, z krzemu, to wpierw się robi gigantyczny kryształ, jeden wielki kryształ w postaci takiego, takiego wałka o średnicy trzydziestu centymetrów i do długości tam do metra. I to jest jeden wielki, super czysty kryształ krzemu i to tniemy piłą diamentową na takie cieniuteńkie wafelki i te wafelki są podstawą do robienia różnych przyrządów półprzewodnikowych. No, tranzystory są, są dobre, nie mają żarzenia, mają bardzo długi trwa, czas trwania, zużywają mało energii, no w ogóle pod każdym względem górują nad lampami. No i, i zaczęto, jak zaczęto produkować, no to oprócz zastosowań wojskowych, to oczywiście yy, po, pojawiło się na, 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 na rynku konsumenckim. Otóż pierwsze radia tranzystorowe budowane w Europie czy w Ameryce były niedobre. W sensie takim, że same tranzystory są o wiele mniejsze od lamp, ale wszystkie inne części, jako to potencjometry, te gałki, przełączniki, to wszystko było jak ze starych radii. W związku z tym takie radio tranzystorowe amerykańskie z tamtych czasów, czy, czy, czy europejskie, było no, porównywalne z miniaturowymi y, y, radiami lampowymi. Nic nie, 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 nie było wyraźnego zysku, oprócz tego, że, że dawało się to pędzić jedną bateryjką, no i było bardziej odporne na wstrząsy i tak dalej. Natomiast Karierę na tranzystorach zrobili oczywiście Japończycy, którzy są znani z, z, z uwielbienia dla rzeczy miniaturowych. Zminiaturyzowali wszystkie części i pojawiły się radia tranzystorowe maluteńkie wielkości paczki papierosów. No i to, to dzisiaj popularnie nazywa się tranzystorem. No i tak, tak, wygląda, tak wyglądał rozwój tych, rozwój tych tranzystorów, ale nie to było przełomem. Też to oczywiście ułatwiało, pozwalało budować komputery troszkę lepsze, bo
Nie no, najpierw historia rock'n'rolla. Generalnie bez takiego małego radyjka niezależnego na bateryjkę, to ani kino amerykańskie, które jest na ogół takie kino samochodowe z lat sześćdziesiątych, no nie mieliby głośnika, co tam, wprawdzie oni tam nie chodzili oglądać tych filmów, ale umówmy się, historia rock'n'rolla, no, no, no moim zdaniem rozwój by nie nastąpił, gdyby ta młodzież nie miała każdy swojego radia, które jest niedrogie, na baterię i nie musi ją mamy i taty słuchać.
nie, w radiach samochodowych akurat w tamtych czasach to akurat były radia lampowe, szczerze mówiąc, mam jeden taki egzemplarz, bardzo rzadki właśnie radia, radia samochodowego, czysto lampowego. No ale od, odchodzimy od tematu. Natomiast e, prawdziwą rewolucją, oka, o, o, prawdziwą rewolucją oka, okazał się jeden z najgenialniejszych e, wynalazków ludzkości, a mianowicie chodzi mi o e, o otóż Texas Instruments, amerykańska firma, prowadziła serię siedem tysięcy czterysta tak zwanych T T L-ek. T T L-ki to są takie małe ro, robaczki standardowe z, z, z numerkami, mają tam od czterech do szesnastu nóżek powiedzmy. To, że to jest pomysł amerykański, łatwo zobaczyć, dlatego że rozstęp pomiędzy tymi nóżkami jest jedna dziesiąta cala. A my jakoś nie przyswoiliśmy systemu metrycznego. No i to się stało standardem światowym i ten, te, te T T L-ki, T T L-ki są produkowane do dzisiaj i, i, są, i są tak uniwersalne i są standardem. Dziesiątki firm, setki firm produkowało e, podobne T T L-ki, nawet w krajach e, socjalistycznych, za, za żelazną kurtyną też, też produkowano, bo to bardzo ważne dla wojska. No i miałem kolegów, którzy pracowali właśnie w ośrodku badawczym e, e, w Warszawie, którzy zaczęli robić takie, e, takie T T L-ki, pokazywali mi z dumą. No i to trzeba wiedzieć, że ta, i w tranzystorach, i w takich właśnie takich pierwszych, zaraz powiemy, co to jest ta T T L-ka, no to sprawność była bardzo mało, to znaczy pół procenta tych obwodów się nadawało do użycia, a, a reszta miała wady, trzeba było wyrzucić. No, no, no i tak to jest, bo to trzeba zachować niesłychane warunki czystości i, i, właśnie to głównie, głównie czystości, najmniejszy pyłek potrafi zniszczyć. Więc T T L K to, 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 się, to jest skrót od tranzystor, tranzystor logic. To jest układ logiczny, który po pierwsze jest bardzo szybki, a po drugie właśnie zawiera tylko tranzystory i oporniki. Nie ma żadnych kondensatorów, ceweczek i tak dalej, takich rzeczy, które są duże i które trudno zminiaturyzować. Natomiast podstawowym pomysłem, który, który był w tych T T L-kach, jest rzecz następująca. Jak weźmiemy płytkę krzemu, to jeżeli ją wystawimy na działanie tlenu, to ona się pokryje dwutlenkiem krzemu, czyli, czyli kwarcem. Czyli się wytworzy na niej izolator, jak, jak, jak trzeba. I teraz robimy coś takiego, że na tej płyt, na tej, na takiej płytce krzemu zamalowujemy ją substancją światłoczułą, naświetlamy i, i po rozpuszczeniu tej substancji światłoczułej w odpowiednich miejscach tworzy się, tworzy się jakiś, jakiś szablon, szablon połączeń. My naparowujemy na,
Czyli jakby możemy drukować światłem na tym obiekcie obwód jakiś.
robić na razie, nie, ro, zwalniać pewne miejsca, a potem na te miejsca możemy wprowadzać domieszki i możemy to powtarzać parę razy, czyli możemy w różne miejsca różne domieszki robić i w ten sposób za pomocą procesu fotograficznego na płytce możemy wyprodukować cały obwód, cały układ składający się w przypadku T T L to było tam kilkadziesiąt tranzystorów. No i to było, to było bardzo szybkie, bardzo tanie i poza tym na takiej, na takiej dużej płytce właśnie takim, takim plasterku tego krzemu można było bardzo dużo tych, tych obwodów scalonych zaprojektować i to, to było metodą, metodą fotografii kolorowej. Naświetlam, naświetlam, przemywam, domieszkuję, zakrywam, naświetlam drugi raz, domieszkuję, inną domieszkuję i tak dalej. I tak po paru krokach automatycznie za jednym zamachem wytwarzamy nie jeden układ scalony, tylko kilkaset naraz albo pa- nawet parę tysięcy. I to było coś, coś fantastycznego. Jak już to się zaczęło, to jest przełomowe dla ludzkości, to się okazało, że my możemy zrobić to samo nie dla, je, nie dla kilkudziesięciu tranzystorów, tylko dla milionów tranzystorów, dla tysięcy tranzystorów. I to się pojawiły pierwsze procesory, czyli e, procesory, czyli serce komputerów, tak zwane czterobitowe, potem ośmiobitowe. No a potem zaczęto iść coraz dalej, no i dzisiaj doszliśmy już do praktycznie już do granicy możliwości naszych, dlatego że te ścieżki, czyli odległości pomiędzy tymi tranzystorami i, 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 i ich, ich połączeniami są tak małe, że elektron nie tylko idzie po, tym, po tej ścieżce, ale może przez izolator przeskoczyć na drugi, na, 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 na drugi, na, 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 połą- na drugie połączenie, to się nazywa zjawisko tunelowe, czysto kwantowe, i układ przestaje działać, więc w zasadzie już osiągnęliśmy tak, tak gęste opakowanie, że już przeszkadza nam mechanika kwantowa. No i dzięki temu możemy mieć, e, możemy mieć układ scalony, który zawiera nie, nie jeden, nie sto, nie tysiąc, tylko dziesięć miliardów e, e, tranzystorów, czyli dziesięć miliardów, e, dziesięć miliardów logicznych, logicznych elementów. To jest zupełnie niesamowite. I takich obwodów na takim jednym wafelku mamy kilkaset, czyli jak mamy fabrykę, która to robi, no to ona to produkuje automatycznie, za, za jednym zamachem produkujemy, um, produkujemy paręset takich procesorów i taki procesor kosztuje paręset dolarów, czyli poniżej tysiąca złotych, czy w granicach tysiąca złotych i to jest właśnie coś, co jest niesłychanie, niesłychanie tanie. To spowodowało absolutną, jak wiemy, no, rewolucję w naszej cywilizacji, dlatego że nie tylko umożliwiło każdemu z nas, z nas w domu posiadać kom, komputer, ale to umożliwiło właśnie szybką komunikację z całym światem. Przecież teraz rozmawiamy przez Skype'a, czyli używamy intensywnie procesorów nie tylko w moim komputerze, ale potem jak, jak to internetem poszło do, do, do stacji przełączających, tam też są silne komputery i tak dalej, i tak dalej. To jest, to, to jest wszystko efektem, to jest wszystko efektem, efektem tego genialnego wynalazku, wynalazku Texas Instruments, wynalazku robienia obwodów, obwodów scalonych. Zaczęliśmy od niewielkiej ilości, a teraz robimy, robimy to, to w gigantycznej ilości. Notabene tu jest dosyć duże niebezpieczeństwo, gdyż taki, taka fabryka, która produkuje te procesory, takich fabryk jest ze trzy na świecie, to jest, to jest coś niesłychanie kosztownego i bardzo delikatnego, to z tym się trzeba umieć obchodzić i niewiele firm e, posiada technologię do robienia, do wytwarzania tego. Jedną z nich to wszyscy Państwo znają, to jest Intel, to jest największy producent właśnie e, mikroprocesorów, właśnie tą techniką, o której tutaj mówię. Koreańczycy są w tym tak dobrzy, także Japończycy, Chińczycy, o ile wiem, też zaczęli, zaczęli robić i to są te najbardziej najbardziej znane firmy, które robią, które, które robią procesory. Także mamy na świecie, być może na szczęście, niewiele firm, czyli niewiele typów procesorów, które chodzą. Byłoby tragedią, gdyby w każdym, każde państwo miało, miało parę firm, które by robiły procesorów i na świecie byłoby parę tysięcy różnych procesorów, czyli parę tysięcy różnych komputerów, które by były z sobą niekompatybilne. To jest horror. Więc dzisiaj na szczęście tak nie jest. Dzisiaj każdy z nas najprawdopodobniej w dziewięćdziesięciu procentach, jak ktoś siedzi przy komputerze, no to na pewno pracuje, no właśnie z prawdopodobieństwem ponad dziewięćdziesiąt procent używa, używa, używa procesora Intela. No i to wszystko stało się, proszę Państwa, za mojego życia. Pamiętam, jak byłem jeszcze młodym asystentem, jak było wielkie podniecenie, kiedy się dowiedziałem, że Intel wyprodukował pierwszy procesor, czyli coś, co pozwala zbudować sobie komputer, który kosztuje sto dolarów. Ja używałem komputera tak, tak słynnego K R sześćdziesiąt pięć, komputera na tranzystorach zbudowanego przez inżyniera Karpińskiego w naszym, na naszym Wydziale Fizyki. No i to było, to było wielkie połączenie, kilka wielkich szaf i szum klimatyzacji, bo to żarło prąd, a tu się okazuje, że mały taki robaczek potrafi, potrafi być, być, być procesorem. No i to, by, to było niewyobrażalne. Potem nadeszły czasy, kiedy mogłem sobie kupić ten pierwszy mój procesor ośmiobitowy, słynny T R S osiemdziesiąt jeden, dla tych, co pamiętają stare komputery, to w Europie był mało znany, gdyż to jest produkt amerykański, na, na komputer Apple'a nie było więc tak, było o wiele, o wiele za drogie, a T R S były stosunkowo tanie. No, a potem w pracy już mogłem sobie z grantu kupić, jak się pojawiły pierwsze pecety, czyli pierwsze personal computer, P C to znaczy personal computer, pojawiły się, były standardowe i, i na, pierwsze chodziły wyłącznie w systemie operacyjnym Microsoftu, a potem były kolejne generacje coraz lepszych pecetów o coraz większych mocach obliczeniowych, na coraz lepszych procesorach i tak dalej, i tak dalej. Więc prze-, przeżyliśmy absolutnie rewolucję, rewolucję nawet więcej niż przemysłowa, rewolucję, która zmieniła całe, całą naszą cywilizację, przez to, że się możemy ze wszystkimi łączyć, przez to, że te komputery potrafią rzeczy zrobić niesamowite. No, dzisiaj komputer ogrywa każdego szachistę, nawet w Go umie wygrać z mistrzami.
e, metodami właśnie sztucznej inteligencji umiemy, umiemy także, na, to, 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 to pewnie panią redaktor zainteresuje, możemy zobaczyć, jak się zwija białko, jaka jest konformacja białka. To nie wystarczy podać sekwencję aminokwasów, tylko trzeba jeszcze wiedzieć, jak to się zwija w tą, tą kuleczkę skomplikowaną, która ma aktywność e, no, biologiczną. No i tego to było poza, po, do, do całkiem niedawno poza zasięgiem e, obliczeniowym, a dzisiaj okazuje się, prasa do, no, donosi, że właśnie dzisiaj udały się już pierwsze próby właśnie przewidywania właśnie konformacji białek.
Tak, już bez krystalografii, czyli proszę Państwa, to o czym mówi pan profesor, ja, ja też o tym pisałam i wspominałam, to jest taka właśnie sytuacja, gdzie do tej pory były wyniki z krystalografii, ładowaliśmy to w pewne programy, które sobie radziły z przekładaniem tego, tej wizji, e, tak, ale, ale, ale właśnie powstanie w oparciu o, o, o tranzystory procesorów, w oparciu o procesory tych superkomputerów powoduje, że, pro, że zaprogramowana do tego stosownie sztuczna inteligencja ma zgromadzone te wszystkie dane krystalograficzne o układach aminokwasowych, które do tej pory udało się zgromadzić i już przewiduje bez nowych danych krystalograficznych, jak według niej dana sekwencja białka będzie się zwijać.
No i odtwarzamy, oczywiście. Odtwarzamy.
I to jest ewidentnie no, olbrzymi przełom. To chyba na łamach P N A S się ukazało bardzo, bardzo, bardzo olbrzymi.
No tak,
Zresztą podobnie, podobnie jak ten system DISCO, o którym też mówiłam, czyli taki superkomputer, który potrafi zebrać z kilku urządzeń naraz dane dotyczące pojedynczej, wybranej przez nas eksperymentalnie i oglądanej pod mikroskopem konfokalnym komórki i ona tam zostanie zaraz zmikro, zmikro zanalizowana pod kątem jej genomu i ewentualnych w nim mutacji, tego jakie tam R N A się naprodukowało i wszystkie białka, które, które ona w tej swojej cytoplazmie ma, bo też zbudowano taki układzik, z którego jak, jak laserek zrobi dziurkę w tej komórce, to z niej wszystko wypłynie i stosownymi kanalikami, podzieliwszy się, popłynie na różne dróżki mikroanalizy i to też właśnie na przykład jeszcze bardziej, <laughs> jeszcze bardziej zminiaturyzowanej spektroskopii masowej, której wystarczy włożyć wyłącznie, wyłącznie taką, no nawet nie kropelkę, nie? Nawet nie kropelkę. Kropelka to jest mniej więcej pięćdziesiąt mikrolitrów, więc tak.
kropelki, kropelki, tak, to jest prawda.
Kropelkę, kropelki.
No,
I ona sobie już tam poradzi i, i
ale to wszystko jest także produktem ubocznym, jeszcze raz zauważę, rozwoju przemysłu elektroni- elektroniki tych układów scalonych.
elektronicznego.
Dlatego, że właśnie techniki miniaturyzacji, techniki właśnie umiejętności wytra- wy, wytrawiania małej, no, no, na bardzo małych miejscach systemu rurek, pomp perystaltycznych i tak dalej, to wszystko można zmieścić także na jednym chipie. Więc te techniki miniaturyzacji z elektroniki są przenoszone na przykład e, także do układu, do, do układów potrzebnych w badaniach biologicznych.
To ja na koniec tylko powiem tak, że skoro pan profesor już powiedział nam dzisiaj, że ta elektronika oparta o krzem napotyka na barierę fizyki kwantowej, że no właśnie tunelowanie elektronu ma miejsce i już się po prostu jeszcze drobniej nie da, jeszcze więcej się chyba nie da upchać w tej starej technologii. To kiedyś, kiedyś jak będzie na to czas i okazja, to ja będę pana profesora namawiać, żebyśmy porozmawiali o tych nowych pomysłach na to, z czego się da robić elektronikę przyszłości, gdzie się da jeszcze więcej upakować ewentualnie. I żeby
Nie da się więcej, ale można to zrobić szybciej inaczej. To są moje ukochane komputery kwantowe, a o tym kiedyś możemy.
kiedyś możemy właśnie, to by było też ciekawe. One jeszcze nie są wokół nas. Panie profesorze, już są, do, no i, o, i znowu nie nad, i znowu nie nadążyłam, i znowu nie nadążyłam.
Już są, już są. Ja, po prostu
Panie profesorze.
możemy się, możemy się nimi bawić w tym sensie, że firma I B M udostępnia oprogramowanie, które pozwoli, po, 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 pozwoli symulować ten procesor kwantowy w domu. Na, na, i możemy zapro-, zaprogramować ten komputer kwantowy, a potem przesłać I B M-owi i on na tym komputerze kwantowym, który udostępnił szerokiej publiczności, wykona ten program na komputerze kwantowym. To są jeszcze niewielkie możliwości obliczeniowe, ale to już jest ten pierwszy krok. Pierwsza T T L-ka miała trzydzieści czterdzieści tranzystorów, a teraz mamy miliardy tranzystorów na, na tym, więc komputery kwantowe nadejdą.
Nadejdą. Panie profesorze, to i tym optym, nie wiem czy optymistycznym, i tym akcentem po prostu zakończymy dzisiejsze spotkanie. Ja panu profesorowi najserdeczniej dziękuję w imieniu swoim, bo dużo się dowiedziałam i wszystkich naszych słuchaczy, i do następnego razu.
Dziękuję Państwu, że żegnam serdecznie i proszę na siebie uważać.